Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja M W K i jak możecie zauważyć, w dzisiejszym filmie wydarzy się coś naprawdę grubego, ponieważ mamy drugi odcinek Minecraft Mob Battle, co oznacza, że wszystkie moby z Minecrafta wezmą udział w wielkim turnieju, w którym zwycięzca będzie tylko jeden. Jako iż mamy drugi odcinek, mamy również, jak możecie zauważyć, inne zestawienia. Postanowiłem, że zrobimy, słuchajcie, to w ten sposób, że na początek sprawdzimy wszystkie moby z wanilii i spośród nich dzisiaj sprawdzimy, kto jest najsilniejszy. A na sam koniec przygotowałem wam super fight i jeżeli chcecie go zobaczyć, musicie obejrzeć ten film do końca. Zostaw łapę w górę, jeżeli chcesz kolejny odcinek. A żeby nie przegapić kolejnego odcinka, jeżeli taki będzie, to zasubskrybuj ten kanał, bo filmy pojawiają się codziennie. A więc pierwszym pojedynkiem będzie szkielet versus pillager. No, powiem wam szczerze, że ten pojedynek będzie naprawdę mega ciekawy, ponieważ oba te moby strzelają z dystansu. Jeden ma kuszę, jeden ma łuk. My damy, słuchajcie, czapeczkę tutaj naszemu szkieletowi, żeby, kurde, się nie spalił za dnia, więc czapeczka jest, jak możecie zauważyć. I teraz po drugiej stronie właśnie tej barykady respimy pillagera. I teraz tak, zaznaczamy jednego, zaznaczamy drugiego i oni już chcą krwi, bo jak możecie zauważyć, idą na siebie. Idzie szkielet w stronę bedrocku i idzie pillager w stronę bedrocku. W sumie on już czeka. Dobra, więc y, wyłączamy ścianę i patrzymy, kto wygra ten pojedynek. Dobra, o kurde, ty. Pillager ma już sześćdziesiąt sześć procent życia, szkielet sześćdziesiąt pięć procent, więc nie ma dużej różnicy. O, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt. O kurde, szkielet wygra to chyba, patrzcie. Szkielet to wygrał przez to, że pillager musiał zaciągać strzały i cały czas je jakby ładować w kuszę, a szkielet robił to z automatu. Więc naszej pierwszej walki zwycięzcą jest szkielet. Oh my god, tego się nie spodziewałem. Na naszej planszy już, jak możecie zauważyć, została zmieniona ikonka naszego zwycięzcy i teraz przyszedł czas na pojedynek zombie versus zombie, a w zasadzie piaskowy zombiak versus zwykły. A więc co, no musimy znowu, jak w przypadku szkieletów, dać im hełmiki, no bo niestety, ale te mopki palą się za dnia, więc respimy zombiaka, dajemy mu hełmik, proszę bardzo, rozwalamy sobie tutaj dirta i po drugiej stronie dajemy pustynnego zombiaka i mu również dajemy hełmik na łeb, żeby nie zmarzł, a w sumie żeby nie spłonął. Do... O nie, bo ja dałem zwykłego, gościu, nie tak miał być. Patrzcie, okazało się, że pustynny zombiak nie potrzebuje czapeczki, więc zarąbiście, dobra, zaznaczamy jednego, zaznaczamy drugiego i oni już chcą się bić. Ale dobra, teraz nadszedł ten moment i mogą na spokojnie się zacząć bić. Ej, czemu on ucieka, a on go nie atakuje? Dobra, musimy go zaznaczyć znowu. Zaznaczamy i uwaga, nadszedł, nadszedł ten czas na bitwę. O kurde, ej, idą łeb w łeb. Łeb w łeb, ale patrzcie, zombie zwykły ma więcej życia.
Ale ja wiem, przez co to życie mógł mieć większe. jeden procent dał mu hełm, który miał na głowie. Żeby nie było, zrespimy, słuchajcie, zombiaki z nakryciem głowy, żeby było porówno. Wolę zrobić pojedynek drugi, żeby tutaj, słuchajcie, wszystko pasowało. Więc uwaga, zobaczmy, jak teraz pójdzie im w tej bitwie. Patrzcie, jest idealnie porówno. Idealnie porówno. Po piętnaście procent, po jeden procent. I tym razem wygrał Husk, ale miał turbo farta tak naprawdę. No sami widzieliście, to był mega wyrównany pojedynek. Teraz można śmiało powiedzieć, że pustynny zombiak zwyciężył. Więc mamy tutaj zwycięzcę drugiego pojedynku i teraz przyszedł czas na kolejny, czyli Hoglin versus Pigman. W sumie dwie świnie będą się bić, z tym, że jedna ma miecz, a druga wielkie kolce. Więc jesteśmy na naszej arenie i teraz respimy sobie tutaj właśnie Piglina. W sumie to jest Piglin, a nie Pigman, ale to takie małe niedopatrzenie, wybaczcie, wybaczcie. Teraz respimy sobie tutaj Hoglina i słuchajcie, dajemy im możliwość bicia się. Uwaga, o kurde, co ty gadasz? Co ty gadasz? Patrzcie to, patrzcie to, jak Hoglin atakuje. Jak Hoglin atakował, ale to nic nie dało, bo Piglin po prostu go zaszlachtował. Więc mamy tutaj na tablicy zwycięzcę, a teraz przyszedł czas na kolejny pojedynek, czyli Silverfish versus Endermite. Powiem wam szczerze, że to będzie naprawdę <laughs> mocny pojedynek bardzo malutkich istot, więc tu może się wydarzyć wszystko. A więc respimy sobie tutaj Endermita i w sumie nie wiem, czy nie zrobię tak, że o, zrobimy, słuchajcie, ekipkę, czyli będzie po trzy, tylko muszę sobie wziąć lepszą różdżkę, bo musimy teraz ich zrobić tutaj w jednej ekipce. O, proszę bardzo, zaznaczamy trzech i będzie trzy na trzy. Skoro są tacy mali, myślę, że to nic nie zmieni w naszym werdykcie. Dajemy set zero i uwaga, czas na ogromną bitwę. O nie, bo ja zaznaczyłem ich na... Sorry, fail, fail. Przyjmuję to na klatę. Chciałem zrobić fajnie, ale jak zawsze nie wyszło. Dobra, musimy jeden jeden, bo to bez sensu, więc tutaj dajemy Endermita, tam dajemy Silverfisha i teraz oni jeden na jeden będą się bić. Silverfish, czy ty idziesz na niego, czy nie? Halo, halo. O, dobra, idą, uwaga, patrzcie to! Wielki pojedynek. Ty, ile Endermit zabiera życia! Patrzcie, jak szybko go pokonał! Ej, pięćdziesiąt procent hapsu mu zostało, czyli połowa. Totalnie się tego nie spodziewałem. Jakby zwycięzcę tego pojedynku znamy, ale skoro Endermit jest taki mocny, to sprawdźmy, jak to będzie teraz wyglądać, gdy będzie trzech Silverfishy, słuchajcie, na jednego. O, patrzcie to! Aha, nie, bo oni, oni biją się pomiędzy sobą, ale jakby... Endermit nawet, jak możecie zauważyć, to na nim nie robi wrażenia, jakieś silverfishe. On by pokonał wszystkich. A więc mamy zwycięzcę tego pojedynku. Nie spodziewałem się totalnie. Bardziej kibicowałem Silverfishowi. Ale no cóż, taka jest ta seria. Więc teraz przyszedł czas na kolejny pojedynek, czyli Szkielet versus pustynny zombiak. A i pragnę przypomnieć o super fighcie, który będzie na końcu odcinka, więc mordo, oglądaj. Okej, więc tak jak w przypadku zombiaków będziemy musieli zrobić im czapeczki, w sensie, żeby było porówno, bo szkielet, jak dobrze wiecie, no w słońcu nie będzie biegał, więc tutaj musiałem właśnie dać też i zombiaczkowi, bo w sumie nigdy bym nie pomyślał, że to ma jakiś znaczący wpływ na to, no ale jak widzicie ma, dlatego żeby było porówno, wszystko jest tutaj, jak możecie zauważyć, sprawiedliwie. Zaznaczyłem szkieletona, zaznaczam teraz zombiaka i są na siebie sfokusowani. Więc w tym momencie zaczynamy ten pojedynek. Uwaga, kto wygra, kto wygra? O, o lala, szkielet ma bardzo dużą przewagę przez to, że strzela. Oj, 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 zombiak go totalnie nie może dogonić. Cały czas dostaje obrażenia, a szkielet ma, kurde, aż osiemdziesiąt pięć procent życia, patrzcie. Tak osę go pokonał, człowieku, po prostu pyk, pyk i nie ma. No, naprawdę mocno. Jak możemy zauważyć na tej drabince, szkielet jak na razie wygrywa wszystkie swoje pojedynki i trafia tym samym do półfinału odcinka. Ale teraz czas na Piglina versus Endermina. A więc respimy sobie tutaj Piglina, proszę bardzo, i tutaj respimy sobie Endermina. Zaznaczamy tą dwójkę. Teraz nadszedł ten moment na bitwę. Uwaga, pyk! Kto wygra ten pojedynek? Okej, to było turbo szybkie. Silverfish nie miał miecza, tak? Fajnie, fajnie. A więc w półfinale wraz ze szkieletem zawalczy Piglin, ale zanim zobaczymy, kto trafi do finału, zaczniemy od kolejnego pojedynku, czyli Cave Pająk versus Pająk. Wydaje mi się, że w tym pojedynku ma dużą przewagę Cave Pająk, bo nie dość, że jest mniejszy, jest szybszy i zatruwa. No nie wiem, to jest moje zdanie. Okej, dobra. Sfokusowali, jak możecie zauważyć, czy oni będą szli do góry? Patrzcie, będą szli do góry. Ej, dobra, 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 ja chciałem tylko was sprawdzić, chłopaki. O nie, oni dostali obrażenia. Cały pojedynek musi być od nowa. Od nowa pojedynek musi być. I teraz dowiemy się, kto z nich jest silniejszy. Oh my god. Ty, dobra, ewidentnie większy spider zadaje więcej obrażeń. O kurde! Ej, powiem wam szczerze, że to była pełna dominacja. Nie do końca, bo trzydzieści siedem procent hapsów, ale tak czy siak, mega szybki pojedynek. Zwykły pająk wygrywa tą potyczkę i teraz przyszedł czas na pojedynek lam. Czaicie? Będzie trade lama od villagera, który, z którym można handlować, versus zwykła dzika lama. A więc respimy sobie jedną lamę, respimy sobie drugą lamę, zaznaczamy jedną, zaznaczamy drugą i zobaczmy ten pojedynek na wydzielinę. O kurde, patrzcie, już zaczynają się strzelać. Ty, ale ja nie wiem, czy... Aha, to nawet do nich nie dolatuje? To, to nie dolatuje. Halo, weź się może przysuń troszeczkę. Jedna z drugą. O kurde, dostała!
Ej, ale zaraz, czy to nie jest tak, że wydzielina nie zadaje obrażeń? O dobra, zadaje, coś tam zadaje, patrzcie. Lama się w ogóle nie rusza i cały czas pluje na dziką lamę i ona dostaje cały czas obrażenia. O kurde, pa! Cóż za pojedynek! Ej, dobra, bo nie widzimy H P, okej, okej, okej. No, powiem wam szczerze, że tego się nie spodziewałem. O, Trade Lama dostała pierwsze uderzenie, ma dziewięćdziesiąt sześć procent H P, a dzika lama ma sześćdziesiąt trzy procent. Ej, czy one przestały się atakować, czy mi się wydaje? Ej, musicie się bić, to na tym polega. O, dobra, dawajcie. Ło kurde, ty, teraz jak poleciały, nie? Obie naraz zadały sobie trochę obrażeń, ale one... Patrzcie, one są zszokowane i nie chcą się bić dalej. Co tu się dzieje? Co to za bitwa? Ej, takiej bitwy jeszcze nie było, nie? O kurde, Trade Lama dostała hita, ale o kurde, i zaczyna panikować, patrzcie, zaczyna panikować. Dobra, trzeba jej chyba przypomnieć, że ona ma atakować i właśnie została poinformowana, lecz znowu dostaje hita. O kurde, czyżby ten pojedynek się wyrównywał w tym momencie? Najgorsze jest to, że to trwa naprawdę mega długo. Ja dałem im chyba za dużą arenę na to, żeby y, tutaj ten konflikt wyjaśnić. Chciałbym tylko powiedzieć, że ta bitwa trwa już za długo, ale dzika lama ma czterdzieści procent, a Trade Lama siedemdziesiąt sześć procent, czyli za dużych zmian nie ma. Tylko, no, dzika lama dostaje tutaj cały czas, o kurde, uderzenia, o kurde, ty, patrzcie, cały czas teraz Trade Lama trafia, o kurde, dwadzieścia dwa procent, pa, osiemnaście, czyżby to był koniec zwykłej lamy? dziewięć procent, dziewięć procent H P, o kurde, to jest totalna dominacja ze strony Trade Lamy, patrzcie, dziewięć procent H P, dzika lama, ona w ogóle jest odwrócona do niej tyłem, ewidentnie nie chce walczyć dalej, nie trafia, ale cztery procent H P, ostatni rzut i Trade Lama wygrywa. Trochę ją podgoniła i, jak możecie zauważyć, wygrała, mając przy tym osiemdziesiąt cztery procent H P. No to nieźle, jeszcze się uleczyła w trakcie. Zwycięzca tego pojedynku wyświetla się już na tablicy, a my przechodzimy do kolejnego pojedynku, czyli Pszczoła versus Phantom. Kolejny dziwny pojedynek. I w tym pojedynku niestety musi być noc. O nie, macie mały spoiler, co może się pojawić w tej serii. Niedobrze. No ale dobra, w takim razie respimy tutaj pszczółkę i respimy teraz szybko Fantoma po drugiej stronie i patrzymy, kto wygra. Uwaga, uwaga, patrzmy na tą bitwę. Phantom versus pszczoła. Patrzcie, Phantom dostał pierwsze obrażenia i odleciał ku górze. Czyżby on uciekał, czy nastawia się teraz do ataku, bo pszczółka... Ej, gdzie jest pszczoła? A, pszczółka jest tutaj. Ona sobie totalnie nic z tego nie robi. Ej, bo on jej nie atakuje. Patrzcie, ona ma czerwone oczy. O, i dostała pierwszy hit. Ej, to będzie chyba pierwsza walka, która wyjdzie poza arenę, nie? Z tego co widzę. Pszczoła ma osiemdziesiąt procent H P, a niestety y, nie wiem ile Phantom. Phantom ma dziewięćdziesiąt, czyli wcale nie więcej, ale idą łeb w łeb. Czy Phantom zaatakuje tą pszczołę, czy nie? Bo ona spada na dół.
Halo, Phantom, czemu ty to robisz? Ej, ja mam pewien pomysł. Zrobimy sobie dzień i ten pojedynek będzie zamknięty. To oznacza to, że nie będą mogli wyjść poza, bo to było bez sensu. I Phantom nie będzie się teraz palił, więc respimy Phantoma, respimy tutaj, cyk, cyk, dobra i mamy w końcu ten pojedynek. Uwaga, uwaga, kto wygra, kto wygra? Tylko czemu ten Phantom cały czas ucieka? Pszczoła ewidentnie chce się tutaj, kurde, bić, ale aha, wiecie jaka jest możliwość, że pszczoła nie chce go atakować, bo ona atakuje go tylko raz. Bo jak dobrze wiemy, ukąszenie pszczoły jest tylko jedno i koniec. Ej, czyżbyśmy nie rozstrzygli tego pojedynku? Halo, ja bym naprawdę bardzo chciał zobaczyć tutaj zwycięzcę. Czemu nie możecie się... O, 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 Phantom leci, Phantom leci. O kurde, ale hita jej dał, sześćdziesiąt procent. A Phantom ile ma? O, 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 uwaga. Pszczółka ewidentnie nie jest zainteresowana w ogóle podjęciem żadnej walki. Jak ona zginęła? Nie mam pytań. Uważam, że ten pojedynek nie był miarodajny i wydaje mi się, że Phantom w następnych pojedynkach może nie pokazać za dużo, ale tak czy siak wygrał. Nie wiem jak, ale wygrał. Kolejny pojedynek to, jak możecie zauważyć, Iron Golem versus ten wielkolud od pillagerów. Nie wiem, jak się nazywa, sorry. A więc musimy sobie zrespić tutaj Iron Golemixa, proszę bardzo, zaznaczamy sobie. A po drugiej stronie właśnie tego gościa. Zaznaczamy obydwu, wpisujemy set zero i powinni się bić, patrzcie to, ruszyli na siebie, ruszyli na siebie, kto wygra? Kto wygra ten pojedynek? Proszę państwa! Oj, Iron Golem go miażdży, Iron Golem go totalnie zmiażdżył. Co prawda nie była to łatwa bitwa, bo pozostało mu tylko pięćdziesiąt procent H P. Brawo! Szczerze mówiąc, spodziewałem się takiej wygranej, bo Iron Golem to jeden z mocniejszych gości, ale zobaczymy, jak sobie poradzi z Phantomem. Więc respię znowu tutaj Iron Golemixa, robimy sobie noc, respimy Phantoma i zaznaczamy, uwaga, ej, on dostał od razu strzała, dostał od razu strzała, dobra, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, ej, nie, bo to jest niesprawiedliwe, uleczmy go, dobra, dobra, dobra. I teraz zobaczmy, kto wygra ten pojedynek. O kurde, powiem wam, że srogo, czterdzieści dwa procent H P. Ej, czy Phantom ucieka? Nie, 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 robi wzlot na dół. Czy będzie atakował? On chyba się pogodził ze swoim stanem, bo no niestety Iron Golem miał go na dwa strzały. I teraz, patrzcie, mu jest mało, on się będzie bił dalej z mobami, które się respią. Oh my god. A więc Iron Golem przychodzi do półfinału, a teraz zobaczymy sobie, kto przejdzie tutaj, Lama czy Pająk. Więc respimy Lamę, zaznaczamy ją, respimy Pająka i również go zaznaczamy i otwieramy im furtkę do wspólnej bitwy. Tylko nie wiem, czemu to się nie zawsze zaznacza, ale tak czy siak Patrzcie, lama w niego strzela, pająk idzie w jej stronę i oj, tutaj coś czuję, że... Ej, co ty gadasz? O kurde, już myślałem, że lama nie będzie dostawać żadnych obrażeń. O nie, ten pojedynek niestety już ma zwycięzcę, bo lama nie może pluć z bliska, może tylko z daleka, a pająk nie przestaje jej atakować i wygrał to starcie, mając dziewięćdziesiąt trzy procent hapsów, czyli naprawdę dużo. Ale lama miała dobry start, nie ma co gadać. A więc przejdźmy teraz do wielkiego półfinału, Szkieleton versus Piglin. Kto wygra to starcie i przejdzie do finału? Zaraz się dowiemy. Oczywiście tak jak wcześniej dajemy czapeczki, bo szkielet nie może być na słońcu. No są spersonalizowane tutaj niestety pojedynki. No ale tak bywa w tym sporcie, rozumiesz? A skoro szkielet dostał, to Piglin również musi dostać, więc dobra, mamy zawodników przygotowanych. Teraz wystarczy, że ich zaznaczę. Uwaga, są zaznaczeni i daję set zero i możemy zobaczyć, kto wygra ten pojedynek. No, powiem wam, szkielet ma naprawdę duże szanse, ale pytanie, czy Piglin go nie dogoni i nie zacznie atakować z bliska, bo wtedy szkielet ma naprawdę duży problem. Ale patrzcie, Piglin sobie nie radzi, totalnie sobie nie radzi, nie zadał żadnego... O kurde, zadał tylko jedno obrażenie i było naprawdę mocne, bo po jednym ciosie szkieletowi zostało sześćdziesiąt procent, ale no niestety Piglina już z nami nie ma. Więc taki to oto sposobem mamy szkieleta w finale. Teraz przyszedł czas na pająka versus Iron Golema. Respimy pająka, zaznaczamy, respimy Iron Golema i również zaznaczamy. Dajemy tutaj undo i patrzmy na ten pojedynek. No ja już znam zwycięzcę, no właśnie. Zwycięzcę odcinka też już znam. Więc wielki finał odcinka, szkielet versus Iron Golem. No możecie obstawiać, kto wygra, ale to jest chyba niestety oczywiste. Ale tak czy siak sprawdźmy to. Iron Golem już czeka. Myślę, że nawet jak nie damy czapki Iron Golemowi, to zbyt dużo nie zmieni, więc yy, szkielet dostanie czapkę, a Iron Golem nie. Zaznaczamy szkieleta, zaznaczamy Iron Golema i uwaga, dajemy set zero i uwaga, patrz to, szkielet od razu atakuje. Od razu tutaj są mocne ataki właśnie z łuku, ale Iron Golem, o właśnie, przez to, że ma swoje długie ręce, dosięgnął szkieleta i go po prostu pokonał. Ale stracił trochę hapsów, bo ma osiemdziesiąt dziewięć procent. Więc takim oto sposobem mamy finalistę dzisiejszego odcinka. Najmocniejszym mobem jest Iron Golem. I w sumie to nic odkrywczego, bo chyba każdy, kto gra w Minecraft, o tym wiedział. Jak sobie tak myślę, to w tym zestawieniu Iron Golem był zbyt O P. Ale pamiętajcie, że w komentarzach możecie pisać swoje propozycje na kolejne bitwy i właśnie taką propozycję teraz tutaj zrobimy, ponieważ Super Fight jest to format, w którym pojawiają się pojedynki z komentarzy i mamy tutaj komentarz, żeby zawalczyły trzy Iron Golemy versus Mutant Zombie. To będzie turbo mocne. Więc jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, napiszcie, jak według was skończy się ten pojedynek. Kto wygra, czy Mutant Zombie, czy Iron Golemy. Mi się wydaje, że Iron Golemy mają naprawdę duże szanse, ale o tym się dopiero przekonamy. Dobra, zaznaczyłem je i teraz trzeba tutaj dać zombie mutanta. Proszę bardzo, cyk, zaznaczamy na zombie mutanta, dajemy set zero i uwaga, nadszedł czas na ten pojedynek. Uwaga, kto wygra, kto... Ło kurde, ło kurde, co tu się dzieje, proszę państwa. Ej, ale zombie mutant dostaje oklep, ale dostaje hardkorowy odklep, pa to, pa co tu się dzieje, pa, cały czas skacze, oho. Jak możecie zauważyć, został powalony, ale jak dobrze wiemy z poprzedniego odcinka, on cały czas wstaje, właśnie w ten sposób, o kurde. I patrzcie, znowu, znowu został powalony. Oj, Iron Golemy, jak możemy zauważyć, tutaj blisko pół swojego H P w, na pasku życia i uwaga, o kurde, dobra, po raz trzeci powalony, no, wydaje mi się, że mamy tutaj chyba zwycięzcę, ale wszystko może się zmienić, uwaga, czy zombie mutant zostanie pokonany? Został pokonany i dzięki temu zwycięzcą są trzy Iron Golemy w naszym super fighcie. Pamiętajcie, jeżeli chcecie, żeby wasz pojedynek się pojawił w filmie, piszcie komentarze. Więc mamy w sumie jednego zwycięzcę wszystkich dzisiejszych pojedynków. Jest to Iron Golem, jak możecie zauważyć. I tutaj wygrał, i tutaj. Tylko że tutaj w większej ilości, wiadomo. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał. Ja byłem W K i widzimy się już jutro. Elo! Pow!